Witajcie kochani w kolejnych przesłaniach połączonych z kartą Osho. Zobaczymy sobie, na jaki temat dzisiaj zrobimy czytanie. Od czasu do czasu będę e, robić takie właśnie czytania, tak sobie myślę. Wybaczcie, ale w mojej ukochanej muzyczce włączyła się reklama, proszę, jaki przerywnik. Um, już zobaczymy sobie, do czego, czego będzie dotyczyło to przesłanie, jakiej karty, której. Przeczytamy sobie opowieść, a później wybierzemy sobie, um, wybierzecie sobie przesłanie, które najbardziej będzie trafiało do Was, dotyczące tej karty. Na dzisiaj mamy Bramy Nieba. Już była chyba kiedyś ta opowieść. Na pewno była. Zobaczcie, jaka piękna karta. Zobaczymy. trzydzieści siedem. Już chyba pamiętam, o czym jest. Ale jedna chyba z ważniejszych. Bramy piekła, bramy nieba. Niebo i piekło nie są miejscem geograficznym, lecz zjawiskiem psychologicznym. Są twoją psychologią. Niebo i piekło nie są gdzieś do końca, na końcu życia. Są tu i teraz. Te drzwi otwierają się w każdej chwili. W każdej chwili wahasz się między niebem a piekłem. Jest to kwestia istnienia z chwili na chwilę bardzo ważna. W jednej chwili można przejść z piekła do nieba i z nieba do piekła. Piekło i niebo są w tobie, te drzwi są bardzo blisko siebie. Prawą ręką jedne możesz otworzyć, lewą zaś drugie. Zmień odrobinę swój umysł, a przemieni się twoje istnienie z nieba w piekło i z piekła w niebo. Zawsze wtedy, gdy działasz nieświadomie, bez uważności, jesteś w piekle. Zawsze, gdy jesteś świadom, zawsze, gdy działasz w pełni uważności, jesteś w niebie. Mistrz Zen Hakuri jest jednym z rzadko spotykanych rozkwitów człowieka. Przybył do niego wojownik, samuraj, wielki żołnierz i zapytał, czy jest jakieś piekło albo niebo? Jeśli jest piekło i niebo, gdzie są do nich wrota? Którędy mam wejść? Jak uniknąć piekła i wybrać niebo? Był prostym wojownikiem.
Wojownik zawsze jest prosty, inaczej nie byłby wojownikiem. Wojownik zna tylko dwie rzeczy, życie i śmierć. Zawsze ryzykuje swoim życiem i zawsze jest hazardzistą, prostym człowiekiem. Nie przybył tu uczyć się jakichś doktryn. Chciał wiedzieć, gdzie są wrota, by mógł uniknąć piekła i by pójść do nieba. Hakuin odpowiedział tak, że tylko wojownik mógł go zrozumieć. Co zrobił Hakuin? Kim jesteś? Zapytał. Jestem samurajem, odrzekł wojownik. W Japonii bycie samurajem to rzecz wielkiej dumy. Oznacza bycie doskonałym wojownikiem. Człowiekiem nie wahającym się ani na chwilę, by oddać życie. Dla niego życie i śmierć to jedna gra. Jestem samurajem, przywódcą samurajów. Nawet cesarz okazuje mi szacunek. Hakuin roześmiał się. Ty samurajem? Wyglądasz jak żebrak. Duma samuraja została urożona, ucierpiało jego ego, zapomniał, po co przybył. Wydobył miecz i już miał zabić Hakuina. Zapomniał, że przybył do mistrza z pytaniem o wrota do nieba i piekła. Hakuin roześmiał się znów. Oto wrota do piekła. Tym mieczem, tą złością, tym ego otwierają się te wrota. Wojownik może to zrozumieć, natychmiast zrozumiał, znalazł te wrota i schował miecz. Otwierają się wrota do nieba, rzekł Hakuin. Piekło i niebo są w tobie, obie bramy są w tobie. Gdy zachowujesz się nieświadomie, stoisz u wrót piekła. Gdy stajesz się uważny i świadomy, pojawiają się wrota do nieba. Co przydarzyło się temu samurajowi? Gdy już miał zabić Hakuina, czy był świadomy? Czy był świadomy? Mhm. Czy był świadomy tego, co chciał zrobić? Czy był świadomy tego, po co przybył? Znikła cała świadomość. Gdy ego przejmuje kontrolę, nie może być uważności. Ego jest narkotykiem, który czyni cię całkowicie nieświadomym. Działasz, ale to działanie pochodzi z nieświadomości, a nie z twojej świadomości. Zawsze wtedy, gdy działanie wynika z nieświadomości, otwierają się wrota piekła. Cokolwiek robisz, jeżeli nie jesteś uważny, otwierają się wrota piekła. Samuraj natychmiast stał się uważny, gdy Hakuin powiedział: oto są twe wrota. Już je otworzyłeś. Sytuacja musiała stworzyć uważność. Jeszcze chwila i głowa Hakuina zostałaby odcięta. Jedna chwila i zostałaby oddzielona od ciała. Hakuin wskazał: oto wrota do piekła. To nie jest odpowiedź filozoficzna. Żaden mistrz nie odpowiada filozoficznie. Filozofia istnieje tylko dla pośrednich, nieoświeconych umysłów.
Mistrz odpowiada, ale ta odpowiedź nie jest słowna, jest totalna. Nie chodzi o to, że ten człowiek może go zabić. Jeżeli mnie zabijesz i uczyni cię to uważnym, warto to zrobić. Hakuin podjął tę grę. Musiało się przydarzyć to wojownikowi. Zatrzymał się z mieczem w dłoni. Hakuin stał przed nim, jego oczy śmiały się, twarz była uśmiechnięta, oczy otworzyły się bramy nieba. Zrozumiał, miecz został schowany. Gdy wojownik schował miecz, musiał być w totalnej ciszy i pokoju. Złość znikła, energia poruszająca się w złości stała się ciszą. Jeżeli nagle obudzisz się w pośrodku złości, odczujesz pokój, jakiego nigdy wcześniej nie zaznałeś. Energia była w ruchu i nagle zatrzymuje się. Nastąpi cisza. Natychmiastowa cisza. Zapadniesz się w swoim wewnętrznym istnieniu, a to zapadnięcie się będzie takie nagłe, że staniesz się poważny. Nie jest to jakiś powolny upadek, ale zapadnięcie się. Tak nagłe, że nie możesz pozostać nieuważnym. Nieuważnym można być tylko w sprawach rutynowych, stopniowych. Poruszasz się tak wolno, że nie czujesz ruchu. To był nagły ruch od działania do niedziałania, od myśli do niemyśli, od umysłu do nieumysłu. Gdy miecz zniknął w pochwie, wojownik zrozumiał. Hakuin powiedział: oto otwarły się bramy nieba. Cisza jest bramą. Wewnętrzny spokój i brak przemocy. Miłość i współczucie są tą bramą. Ciekawe, prawda? Jak wiele razy zapominamy się w naszej złości. Jak wiele razy wtedy nasze ego przejmuje kontrolę. Uwierzcie mi, ja nie widzę nic złego w naszym ego. Kompletnie nie widzę nic złego w naszym ego. Ja uważam, że nasze ego stanowi także o tym, kim jesteśmy, bo to jesteśmy my, tak? Nie uważam, że powinniśmy się go wyzbywać, nie uważam, że powinniśmy go wysyłać gdzieś na banicję. Nie, oczywiście, że nie. Ale wszystko powinno być w harmonii z nami, w harmonii ze światem, w harmonii z naszą duszą. Kiedy ego przejmuje zbyt wielką kontrolę, zapominamy się. Jesteśmy jak ten samuraj, działamy w złości, działamy z przeświadczeniem, że tylko my wiemy najlepiej. Działamy, ponieważ wydaje nam się, że jeśli my czegoś nie zrobimy, to nikt inny nie zrobi tego tak jak my.
Kiedy tego ega nie ma, kiedy to ego jest minimalne i brakuje, z kolei nie doceniamy siebie. Nie widzimy, jak cudowni jesteśmy. Nie dostrzegamy tej boskiej iskry w nas. Tego cudownego diamenciku, który w każdym z nas tkwi. Miłości, dobroci, szczerości czasem. Bycie uważnym, bycie w tu i teraz. Pamiętajcie, że jeśli jesteśmy w tu i teraz, nie mamy problemów. Zauważcie, że martwimy się o to, co było, martwimy się o to, co będzie, ale kiedy jesteśmy w tu i teraz, nie mamy żadnych problemów. Żadnych. Bo to tu i teraz jest najważniejsze. Być szczęśliwym tu i teraz. Być w harmonii ze sobą tu i teraz. Zobaczymy, jakie bramy piekła czy nieba się przed wami otwierają. Raz, dwa, trzy. Przed nami wszystkimi, bo ja chyba też sobie dzisiaj coś wybiorę. Gotowi? Raz, dwa, trzy. Zobaczymy, czy są to bramy piekła czy nieba. Odłożymy trójeczkę, dwójeczkę. Zobaczymy, jakie jest przesłanie dla osób, które wybrały talię numer jeden. Ewidentnie u was otwiera się niebo. Idziecie dobrą drogą. Uważam, że jesteście sprawiedliwi i wiele tutaj w swoim życiu musieliście poświęcić, żeby odnaleźć się w tym miejscu w tu i teraz. Nie schodźcie z tej drogi. Nie, nie schodźcie po prostu. Ta droga prowadzi was do celu, prowadzi was do przebudzenia i do zmartwychwstania. Macie tutaj Sowillo. Ona czasami mówi właśnie o przeroście ego, ale nie, nie tutaj. Ona tutaj mówi, że jedynie czego wam brak, to wręcz przeciwnie, tej pewności siebie. Brak wam dobrych myśli na swój temat. Brak wam wiary we własne siły i możliwości.
I ja uważam, że powinniście nad tym popracować. Popracować z czakrą splotu słonecznego, popracować tutaj e, z kolorem żółtym, zapalić świecę z runą Sowilo w intencji dodania sobie e, sił. Co mamy pod spodem? Jeszcze pięknie, jeszcze algis, zobaczcie. I Odala, i Berkano. No, pięknie, po prostu pięknie. Kochani moi, nie schodźcie z tej drogi. Droga, którą obraliście, jest słuszna. Jeśli macie cele w życiu, jeśli macie jakieś pomysły, realizujcie je, bo potraficie znaleźć właściwy balans. A zmiana i nagroda za te wszystkie poświęcenia, których musieliście dokonać, by tutaj się znaleźć, jest już tuż, tuż. Jest już właściwie przed wami. Tylko wyciągnijcie po to rękę. Pokażcie, że jesteście zwycięzcami. Wyciągnijcie rękę po to, czego tutaj oczekujecie. I zmartwychwstaniecie na nowo. Odnajdziecie siebie. Zbudujecie siebie na nowo. Będziecie potrafili się cieszyć z dnia codziennego. Iwas to też jest runa, która mówi o radości z wykonywania codziennych czynności. Z tego, co robimy każdego dnia. Runa magiczna, magicznego połączenia. Runa zmartwychwstania, wiecznie zielonego drzewa cis. Elastyczności także. Więc tak jak cis, bądźcie nieśmiertelni. I wy do tego zmierzacie, do tego przebudzenia, być może nawet do przebudzenia na drodze duchowej i wtedy objawią się wam wasze magiczne dary. Bardzo możliwe, że tak, jeśli jest to jedną z waszych dróg. Ale nie schodźcie tej drogi, bo idziecie w dobrym kierunku. Ja jeszcze wyciągnę dla was, wyciągnę dla was karty opiekuńcze. O, marzenia. Myśl o rzeczach wielkich. Istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć twoje marzenia. Piękne przesłanie dla was. Śliczne. Także, kochani, głowa do góry i prosto do celu. A te poświęcenia, które tutaj um, były, które wykonaliście, na pewno zostaną sowicie wynagrodzone. Zobaczymy sobie tutaj dwójeczki teraz. Piekło czy niebo? Gdzie wy jesteście, kochane moje dwójeczki?
Myślę, że pracujecie nad sobą i to bardzo. Zdarza się wam jeszcze czasami stawać u progu tej bramy do piekła, bo mogę powiedzieć o tym przy Thurisaz i przy Ansuz, czyli czasami jeszcze zdarza wam się mówić słowa, których później żałujecie, wypowiadać zdania, z których nie, nie jesteście po prostu dumni, z których nie bardzo um, jesteście zadowoleni. Być może tak zawsze było w domu. Dlaczego krzyczysz? Bo moi rodzice krzyczeli? Bo moi dziadkowie krzyczeli? Bo być może wzrastałem w takim środowisku. Ale już w nim nie jesteś. Czasami fajnie jest też spojrzeć na to z innej perspektywy. Zauważyć schematy, w których się wzrastało. Tak było też ze mną. W mojej rodzinie wszyscy mówili bardzo głośno. I to nie, że krzyczeli, wyzywali, nie, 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 nie takie rzeczy, ale gdzieś zawsze było głośno. Tak, każdy do każdego mówił bardzo głośno. Nie, nie wiem dlaczego. Nie mamy problemu ze słuchem, a mimo wszystko było jakoś tak głośno. Kiedy wyprowadziłam się z domu, kiedy wyszłam za mąż, yy, wtedy się okazało, że mój mąż wtedy zapytał, ale dlaczego ty do mnie krzyczysz, jak ja jestem od ciebie pół metra? I to mnie zastanowiło i mówię, nie wiem. Nie wiem. Dlaczego? Nie wiem dlaczego. Po prostu. Do tego byłam przyzwyczajona i nie zauważałam tego, prawda? To nie było nic takiego złego, ale ja tego nie widziałam, ponieważ żyłam w tych schematach. Dopiero jak e, zostałam wyjęta jak ryba z akwarium i ktoś inny mi pokazał, hej, to jest twój schemat. To jest wasz schemat. Być może, który płynie z ro- domu rodzinnego, być może, który płynie od kogoś, być może, który odziedziczyliście. Ale wy wiecie, w którą stronę iść. Wy już widzicie, w którą stronę podążyć. Nawet jeśli jeszcze są jakieś symptomy tego, to wy już macie określony kierunek. Wy już jesteście po tym momencie, w którym zdaliście sobie sprawę. Mm-mm, nie tędy droga. Mimo że czasami się zdarza, mimo że czasami wybuchacie, mimo że czasami te słowa płyną, to wy już wiecie, że nie tędy droga. Wy już znacie swój kierunek. Wiecie, że wiele można osiągnąć poprzez radość, poprzez przyjaźń, poprzez przyjazne i pełne radości nastawienie do drugiego człowieka. Ta Wunia się pokazała tutaj sama, więc myślę, że jest też dla was.
Piekło czy niebo? Jak zawsze, kochani, decyzja należy do was. A ja, ale tak, o, gdyby położyć Isę na Thurisaz, byłoby perfekcyjnie, prawda? Uspokoiłaby troszeczkę ten zapał i to działanie byłoby wtedy bardziej konstrukcyjne, konstruktywne, bardziej ukierunkowane, spokojne. Ciekawe? Nie wiem. Tak myślę. Zobaczymy, jest karta, jaka jest karta opiekuńcza dla was. Beztroska. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel. Dokładnie, zobaczcie, jakimi emocjami kieruje się dziecko. Ono jest w tu i teraz. Kiedy jest złe, jest złe, kiedy jest radosne, jest radosne. Nie chowa urazy. Dzieci potrafią pobić się w tej minucie, a w kolejnej już po prostu być najlepszymi przyjaciółmi. Tego się trzeba od nich uczyć. Spójrzcie, przyjrzyjcie się dzieciom. Może gdzieś i od nich zasięgniecie jakichś wskazówek. I trójeczki. Gdzie wy jesteście, kochane trójeczki? Piekło czy niebo? Gdzie jesteście? Wy czegoś nie dostrzegacie. Hmm. Wiecie, dokąd pójść. To na pewno. Wiecie, w którą stronę ruszyć. A to już jest coś. Na pewno nie jesteście w piekle i nie jesteście w niebie. Mam wrażenie, że jesteście zawieszeni. Ta pertra wyszła mi tutaj odwrócona. Brak wam perspektywy. Brak wam takiego spojrzenia na całość sytuacji. Skupiacie się na malutkich rzeczach i umyka wam całość, ten większy obraz. Jest w was cisza i spokój. Ale czy ta cisza i spokój nie jest pozorna? A może już tak bardzo schowaliście się w sobie, że brak w was emocji? Może nie potraficie już tych emocji okazać, wyrzucić z siebie? Wyrzucić, wy... A może te bramy piekła byłyby dla was jednak mimo wszystko dobrym pomysłem? Może obudziłyby was jak tego wojownika?
Ja sobie tutaj dopytam, bo mam pustą runę. E, o nią dopytać nie mogę, ale o resztę dopytam, dlatego że, dlatego, że jestem ciekawa. I chcę wiedzieć, o co chodzi. O co chodzi z runą Pertro? O co chodzi z tą runą? Nie dostrzegacie swojego potencjału. Schowaliście swój ogień. I teraz jesteście, no właśnie, zmagacie się sami ze sobą. Jest to być może dla was trudny czas. Jest to dla was czas, w którym pokonujecie samego siebie, w którym zmagacie się sami ze sobą. Jest to bardzo ważny czas dla was, dlatego że przechodzicie teraz przez taki punkt, który teraz tutaj stoją te dwie bramy. Jedna i druga. I teraz waży się to, w którą stronę pójdziecie. Jeszcze nic nie jest zdecydowane, bo wy za bardzo weszliście w tą runę. Weszliście w siebie. Za bardzo się schowaliście. Za bardzo. I teraz wiele wysiłku kosztuje was odczuwanie czegokolwiek. Może jest płacz, może są łzy, może jest śmiech. Ale wy, mam wrażenie, zadajecie sobie cały czas pytanie, czy to jest prawdziwe? Czy to jestem ja? Gdzie jestem ja w tym wszystkim? Porozmawiajcie z przyjaciółmi. Otwórzcie się na ludzi, bo mam wrażenie, że to bardzo może wam pomóc. Posłuchajcie rady innych. Posłuchajcie rady swoich przodków. Być może to zamknięcie, ja cały czas widzę was jako zamkniętych, jak żółw w skorupie. Odwrócone pertro, brak perspektywy kompletnej. Na zewnątrz zupełnie inni niż w środku. Zupełnie. To jest to, co pokazujecie światu. Uśmiech, radość, empatię. To jest, te uczucia są prawdziwe. Oczywiście, że tak. Ale te wasze uczucia, te wasze sny, te wasze um, marzenia, ale przede wszystkim właśnie te wasze uczucia, które gdzieś gromadziliście, gromadziliście, których nie pokazywaliście światu, są tutaj. Tylko czy wy wiecie, jak się do nich dostać? Trzeba zacząć słuchać. Słuchać siebie. Słuchać innych. Poszerzyć perspektywę patrzenia na siebie. Otworzyć się na to. Może popracować ze swoją pamięcią karmiczną. Wiecie co? Zbyt wiele poświęcenia było już w waszym życiu. Naprawdę. A mnie nie trzeba, mnie się nie należy. Ktoś inny jest ważniejszy. Kojarzycie te słowa? Ja mam wrażenie, że przewijały się przez wasze życie bardzo, bardzo często. Może już czas z tym skończyć, co? I skupić się na sobie. Jeśli wy skupicie się na sobie, jeśli uda wam się przepracować tą waszą postawę, wyjść z niej, nawet za pomocą runy Naudis, to co wtedy będzie? Hmm. Otworzycie się na związek, na partnerstwo, na sukces i na miłość. Pukam w tą waszą skorupę. Wychodźcie, kochani. Wychodźcie. Jak z niej wyjść? Może praca z runą Laguz. Może czas dla siebie. Może warto wyjechać gdzieś na łono narody, na łono przyrody, przepraszam, i przepłakać to, co trzeba. Ale myślę, że bardzo by wam to pomogło. Już zobaczymy sobie, jaka karta dla was. Nie wiem, co powiedzieć, bo po prostu te karty tak pięknie ze sobą współpracują. Ulga. Wypłacz się porządnie. Smutek jest grabą... Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. O czym mówimy? O bramach nieba? Bramą duszy. <sighs> Pozwólcie sobie na płacz. To nie jest słabość. Kiedy się oczyścicie i przeżyjecie katarzis, będziecie silniejsi niż kiedykolwiek. Uruchomicie swój potencjał, który tam gdzieś się skrywa. Już czas, kochani. Już czas. Życzę wam, żebyście odnaleźli tą swoją drogę. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa.